Zadanie czwarte. Wartość wyrażenia z logarytmami jest równa. Zanim obliczymy wartość tego wyrażenia, należy przypomnieć wzór. Ten wzór informuje nas, że różnica dwóch logarytmów o takich samych podstawach z liczby x i y jest równa logarytmowi z ilorazu tychże wcześniej wymienionych liczb, czyli x przez y. Mamy tutaj logarytmy o takich samych podstawach 2, więc można zbudować jeden logarytm z ilorazu 20 przez 5. Tutaj jeszcze uprościmy. To dzielenie da nam czwóreczkę, widzisz? Teraz przypomnijmy definicję logarytmu. Logarytm przy podstawie a z liczby b jest równy x, gdy a do potęgi x daje nam liczbę b. Widzisz? Teraz musisz się zastanowić. Liczbę 2 należy podnieść do jakiej potęgi, aby wyszła nam liczba 4? Myślę, że to jest proste. Widać, że 2 trzeba podnieść do potęgi drugiej, aby wyszła nam czwórka. Więc zaznaczamy odpowiedź B.